Klinika Mirai powstała, aby oferować pacjentom usługi medyczne na jak najwyższym poziomie. Aby to osiągnąć, pozyskaliśmy do współpracy najwybitniejszych lekarzy i pozostały personel medyczny. Zainwestowaliśmy również w najnowocześniejsze urządzenia medyczne. Ważny również był dla nas system informatyczny, który obsłużyłby wiele funkcjonalności. Wybraliśmy system medyczny Optimed N X T od firmy Comarch.
System Optimed N X T produkcji firmy Comarch jest zbiorem nowoczesnych funkcjonalności pozwalających na sprawne zarządzanie jednostką, zarówno w zakresie rozliczania tej jednostki, obsługi pacjenta i prowadzenia dokumentacji medycznej. Dodatkowo system wyposażony jest w e-usługi pozwalające na łatwy kontakt pacjenta z jednostką. Współpraca z firmą Mirai pozwoliła nam na rozwój tego systemu i stworzenie rozwiązania dedykowanego dla tej kliniki.
System Optimed doskonale wspomaga naszą bieżącą pracę, szczególnie w zakresie kalkulacji kosztów leczenia dla pacjenta operacyjnego, obiegu dokumentacji medycznej, zakupów, a także kontroli stanu magazynowego. Jednocześnie interfejs jest bardzo przyjazny dla użytkownika, co dla nas było istotne. Dziś mogę śmiało powiedzieć, że dzięki naszej wiedzy merytorycznej, przy wsparciu specjalistów z firmy Comarch, system Optimed N X T jest jednym z najlepszych systemów dla prywatnych placówek medycznych o szerokim zakresie działania.